Hej, hej, z tej strony Chris i Nati.
Cześć!
Witamy Was w kolejnym odcinku The Last of Us. Jak pamiętacie, ostatnio uciekaliśmy przed purchlakiem. I teraz dalej szukamy Ellie.
Musimy jakoś przejść do Ellie.
O, o, o.
Ty, patrz!
Leży! Dobij go! Robi się!
Dobra. Tu nas czeka walka.
Ugryzł cię? Dziś nie, a ciebie?
Dwóch kolesi mamy.
Nie dzisiaj. Dobra. Rozproszmy się. I sprawdźmy, czy nie wzmocniliśmy. Co do diabła?
Dobra. Jeden z głowy. Aha.
Co on miał za broń, że, go, że tak szybko kurczę zdjął?
Oj, oj, cicho, cicho, cicho. Tam widziałem rurkę. O, tu jest cegła. Poczekajmy, niech tu przyjdzie.
Chyba nie przyjdzie.
Okej. Cicho, nie drzyj się. Jeszcze ściągniesz na głowę kolejnych.
Weź go, uspokój.
No, cicho. Dobra. Czy ja tutaj coś widziałem? Jakąś rurkę?
Coś mówiłeś o rurce.
Tylko właśnie nie wiem, gdzie ja to widziałem. No dobra, nieważne.
Wszędzie butelki.
No wszędzie butelki, dokładnie. O.
O, tam jest koleś jeszcze.
Spróbujemy go jakoś tam zajść.
Duża kuchnia, naprawdę.
Dobra. A, tam jeszcze jeden jest, widzisz? Po lewej.
Mhm.
O, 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 o. Cholerka, gdzie on jest?
Idzie na ciebie.
E, nic ja już tutaj nie mam. No dobra.
No, na co cię tam stać?
Aj.
On ma rurkę.
A ja nic nie mam.
O kurde!
Spokojnie. To, co on ma, będę miał... Nie, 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 zostaw to. Odłóż. Połóż.
<laughs>
Połóż. O, grzeczny chłopiec.
Baseballa miał, nie rurkę. Ech.
Też się przyda, nie narzekaj. Dobra. Okej. Wchodzimy.
A. I prosto w kałużę.
Dawaj, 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 dawaj. Ej. Walczymy do końca.
Joel, nie daj się.
Kto szybciej na... zdziała, przeżyje to. Ach, dobra. Mamy pomoc.
Kurwa. Załatwiłam tego gościa.
Naprawdę nieźle.
Będę żygać.
Dlaczego nie trzymałaś się z tyłu, jak kazałem?
Lepiej, że nie posłuchała mnie.
Cieszę się, że jakiś cholerny dzieciak nie odstrzelił mi głowy.
Wiesz co? Wal się! Mógłbyś powiedzieć, to nie było łatwe, ale dzięki, że uratowałaś mi dupę. Dzięki, że trafiłaś. Może powiesz coś w tym stylu, Joel.
Musimy się zmywać.
No to prowadź.
Ach, ta duma męska Joela, nie?
Mhm.
Ale było widać, że to, co ona powiedziała, zrobiło na nim jakieś wrażenie. I trochę mu się głupio zrobiło. <laughs> Wręcz, bo tu się wymądrza, ale faktycznie bez niego by nie przeżył. Be, bez niej.
Bez niej, tak. Ale jest taki gruboskórny, że no...
No wiesz, no gruboskórny też fakt, że...
Nie ma sensu chyba schodzić.
Musimy się stąd wydostać i znaleźć most. Zostali się na to.
O, znowu butelka. No ale butelki też ogłuszają, więc nie ma co narzekać. Coś tu znajdziemy. Oprócz, oprócz brudnej latryny.
Latryna.
Eee, aha, tutaj coś mamy. Hej, śmieszą mnie te e, znaczniki, że e, żeby uważać, nie? Bo mokra podłoga, nie?
Mhm.
A tutaj taki brud jest, że...
Bardzo mokra jest.
O, czekaj, coś mi tutaj jeszcze świeciło? Nie.
Nie. To słońce.
Dobra. To lecimy dalej.
Co to?
Ulepszono broń białą. Modyfikacja wytrzymuje, modyfikacje wytrzymują jeden cios więcej.
O, super.
Czyli po prostu taka rurka nam się o jeden cios później e, połamie.
O. Uuu. Nie, bo... Czekaj, ja zostawiłem cegłę? Czy nie miałem? Chyba nie miałem. Dobra.
Butelkę miałeś.
Coś mi to pokazywało jeszcze. No dobra. Co tu była? Kolacja ostatnio jakaś chyba. O, jest cegła.
Tak, to był jakiś, kurczę, zespół, jakiś występ.
Może wyjdziemy tymi drzwiami.
Co nam tu pokazuje?
Masz pomysł, jak się tam dostać?
Nie.
A my musimy mieć.
Chyba pianinko.
Może telefon wypiąć się na.
No, fortepian.
Tylko co ja mam? Aha, tutaj.
Dobra. To cholerstwo jest cięższe niż myślałem. Pomożesz mi?
Jesteś pewien, że mam to zrobić?
Ellie. Kaj!
Okej.
Mocniej!
No i dobra.
Jak?
Chodź.
Znowu jej nie pochwalił, nie? <laughs>
Mm, no nie.
A dziewczyna chce jakiejś motywacji, żeby nie zwariować tu. Czy coś tu nam świeci?
Słabo może coś będzie. Butelka. Eee.
Dobra, wychodzimy tutaj. <clears throat> No hop.
O kurwa. Chodź tu, głowa nisko. No dobra, zeskoczę tam teraz i zrobię przejście.
A co ze mną?
Zostaniesz tutaj.
Powaliło cię? Nie masz kurwa szans, jeśli nie pozwolisz mi pomóc.
Pozwolę ci. Wyglądasz na taką, co potrafi strzelać. Poradzisz sobie z tym?
Wiesz, no niby już kiedyś strzelałam, z... ale tylko do szczurów.
Szczurów.
Z wiatrówki.
Cóż, to działa całkiem podobnie. Podnieś broń. Uważaj, uważaj. Teraz musisz ją mocno oprzeć, bo to ma większego kopa niż jakakolwiek wiatrówka, którą trzymałaś w rękach.
Okej.
A teraz odciągnij zamek. Musisz złapać tutaj. Zabezpiecz. Okej. Kiedy już wystrzelisz, nie czekaj, tylko od razu przeładuj. Posłuchaj, mała. Jeśli wpadnę tam w tarapaty, musisz trafić każdym strzałem. Jasne?
Zrozumiałam.
Dobra.
I żeby wszystko było między nami jasne. Miałaś rację z tamtym kolesiem.
Proszę bardzo.
No i okej, to co?
Głupek powinien wiedzieć, że jak się kradnie, trzeba mieć pewność, że ujdzie ci to na sucho. Mam rację? Ja zrobiłbym... Kurwa, wszyscy nie żyją! Oddychaj głęboko. To nie żyje. Cała ekipa. siedemdziesięciu sześciu strażników. Zajebał ich jakiś turysta. Zabił wszystkich!
Co ty myślisz?
Rozmawiałeś z...
Przynajmniej jeden się spalił.
Bardzo subtelnie to załatwiłem.
Bombka byłaby efektywniejsza.
O, o!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Musisz cofnąć życie.
Ilu ich jest?
Dużo. Piękny strzał. Za tobą.
Aha. Dobra.
W lewo, w lewo.
Już?
Już.
Dobra, zamienimy, bo...
Rurka lepsza.
Brawo.
Dobra. Eee, teraz tak, gdzie jest następny? Tu nie widzę, tu nie widzę. Mm.
Bo są w tamtym budynku.
Czekaj, czekaj, daj mi chwilkę. O.
Uuu, kurde!
O. Cholerka. Może będzie trzeba podejść bliżej. Już chyba apteczki nie ma. No, nie mam.
O, o, tam naprzeciwko.
Dobra.
Pięknie.
No, oni biegną, wiesz, i rzucają te mołotowy.
Biegnie naprzeciwko.
Dawaj to. Dobra.
Kryj się, kryj się za to. Tam był jeszcze jeden właśnie, po lewej stronie. O, naprzeciwko.
Zaraz.
Biegnie.
Kurde, nie trafiłem go, bo chciałem mu...
Nie masz apteczki, jak cię trafi, to zginiesz.
Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj.
Gdzie oni są? Aha, tutaj jest jeden. Otoczyć go, to ilu was jeszcze jest?
No jest jeszcze z pięciu.
Widziałem tu jednego.
Tak, z baseballem biegł.
Mhm. Dobra, już po mnie.
O, trzeba będzie to jakoś tak inaczej.
O, rany. Wszystko od początku, nie?
Tak, na szczęście to akcja.
Nie. Widzisz, już tamtych nie ma.
Faktycznie.
Dobra, to mnie cieszy. Co my tutaj mamy jeszcze? Może z łuku. Ale ich jest jeszcze. Czekaj, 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 czekaj.
No jest ich. Za tobą będzie biegł też. Mówiłam. Uważaj!
Ajajaj. <laughs> Mało życia mam po prostu i to jest fatalna sprawa. Pokombinujemy trochę. Pójdziemy tutaj hawirką.
Szkoda, że fikołków nie możesz robić. Joelem.
No. To nie jest Days Gone. Może jakąś apteczkę znajdę, nie?
Mm, no właśnie, przydałaby się. O, coś tu leży.
Czekaj.
Apteczka!
Aha, bo tu troszeczkę cofa życie tylko. Ja tutaj widzę kolesia. Widzisz? O, jest w środku. Chętnie bym go zaszedł od tyłu. A, chodź, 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 chodź. I już po tobie. No, maseczka mu nie posłużyła. O, i mamy Mołotowa dodatkowo. Ten dźwięk, kurde, sugeruje?
Wziąłeś niby apteczkę, a ja jej nie widzę.
Nie, nie, to nie, te, nie tego typu apteczka.
Aha, to był plasterek, tak?
Troszeczkę...
Coś takiego.
Tak, troszeczkę cofa tylko życie.
A, bez sensu.
Czekaj, gdzie tu jest jeszcze? A, tu jest następny. Fajnie by było go dopaść. Gdzie jesteś, skubańcu? Aha.
Za tobą!
Ale ich jest.
Trzech, kurde.
Wow, o czterech.
Czterech. Za tobą, nie? Jakby co.
Czekaj, czekaj, czekaj. Idziemy tu, idziemy.
Na zle.
No strzelaj do kolegi. O, patrz, jeszcze jeden przylazł.
No skąd on się wziął?
Nie mam pojęcia.
Jak tu nie ma wyjścia, ani przejścia?
Gdzie jest jeszcze jeden? O, tutaj.
A, tu jest.
Ale akcja. Nawet jak zginę, to po prostu... Patrz! Nie zdążyłem go uderzyć.
A, kurde, ale... Byłeś blisko rozwalenia ich. Naprawdę.
To był hardcore. Jeszcze raz spróbujemy. Tam są. Wiesz co, powiem ci tak. Spróbuję jeszcze z czymś innym, bo...
Polecisz na górę, czy co?
Mm, nie wiem. W sumie. Mówię, że coś zrobię, ale... Gdzie oni są? Dobra, schowamy się tutaj.
Za tobą.
Cholera.
Ja myślę, że tamten drugi budynek. Nie ten, na który teraz i wszedłeś, tylko po drugiej stronie. Tam, gdzie ten wisielec jest.
Myślisz?
Oczywiście, że tak.
No dobra. Spróbujemy. O, tu jest typek. Nie zapalił się. Skubany.
Nie, bo nie, nie trafiłeś go.
A wiesz co, postrzelam się z nimi w takim razie. Tam jeszcze jest jeden gdzieś.
Z góry, tak.
No. Przeładuj szybko. Ach, spieprzyłem to. Bez pomysłu. Skakuj, Joel. Tu się nie schowam nigdzie. O, tutaj mogę. Dobra. Przeskoczę tu? Nie. Dobra, gdzie oni są?
Nie ma tutaj możliwości podbiegnięcia, tylko po prostu tak. E, stoi w miejscu i się nie rusza, a oni sobie pyki.
No jeszcze tak wolno przeładowuję, tak jak w Days Gone.
Dobra, inną broń po prostu. Czekaj, czekaj, nie tą.
Ty, jak oni są w kupie, rzuć tą bombę po prostu. Ale to tylko jak są w kupie, bo tak to, to nie ma sensu na jednego rzucać.
Tam widzisz u góry tego?
Widzę.
Skubańca. Chętnie bym go zdjął.
Po lewo idzie ci jakiś też.
Czekaj, spróbuję go zajść. Aha. Gdzieś tutaj słyszę cały czas. Czekaj, wejdę na górę. Aha.
I tego zdejmiesz.
No nie wiem, gdzie on jest.
Tutaj.
Tam, aha, tu do niego dojdę. Dobra.
Mhm.
Gdzie on jest?
Tu przez kładkę przejdziesz.
Ciekawe, czy mnie nie zobaczy.
Idzie w twoją stronę.
Dobra, poczekamy.
Raz. Teraz.
Fajnie, jakby snajperkę dał, nie?
Ta, jasne. Zwykłą pukawkę ma.
Dobra, gdzie oni są teraz? Może z góry bym ich trochę tak...
A za tobą jest.
No super. No, no. I to był dobry pomysł, żeby tutaj wejść.
Bardzo dobry. Uważaj, ukryj się.
O, o, o. Gdzie jeszcze jest?
Za tobą.
Jeszcze jeden? Gdzie?
Z dołu strzela w ciebie. Wystawiasz się tak.
Ale ja nie widzę tutaj nikogo. Czekaj, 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 czekaj. A, tu jest. Dobra.
Biegnie do ciebie, także...
Gdzie on jest?
Tu. Pięknie, kurde, jednym strzałem.
To co? Chyba wszyscy, nie?
Dobra, chodźcie na dół.
Chyba tak.
Czemu on powiedział chodźcie na dół?
Właśnie też chciałam się zapytać.
<laughs>
Przecież Ellie nie jest w ciąży.
Ale wymyśliłaś.
No i jak?
W tych czasach.
Dam ci coś bardziej w twoim rozmiarze. Ale tylko w ostateczności.
No, tu jest przełom.
Okej.
I mamy przełom
Jest zabezpieczony. Wiesz, jak odbezpieczyć?
Tak.
w relacjach między Ellie a Joelem.
Tylko pamiętaj. Nie jest zabawka. Musisz uszanować.
Joel, będę uważał.
Okej.
Robią postępy. Zwiększa się zaufanie, ale teraz tak. Gdzie my musimy iść? Tutaj?
Mm, tak, musimy przez budynek przejść, yy, przez, żeby na drugą stronę przejść. Bo tak to są te samochody z drutem kolczastym na dachach, nie?
Mhm.
Tak jak przeszedłeś wtedy na mm, tamten drugi budynek przez tą kładkę, tak musimy właśnie przejść.
Mm. Czekaj, tu nie wejdziemy. O, coś tu było.
Rupiecie.
Dobra. I teraz tak, no tutaj jak wyjdę, to jestem w tym samym miejscu, nie? A, tu chyba w tą stronę musimy iść. Gdzie są te rusztowania?
Tędy wesz- zeszliśmy.
Na pewno?
Mhm. Tu jest hotel. A nie, czekaj, masz rację.
Tylko właśnie nie wiem.
Jak my tutaj możemy
Wejść.
na górę, nie?
Ty, ale to wygląda tak, jakbyśmy w tym hotelu byli. Bo to jest hotel, tak?
Mhm. Dobra, to może się mylę. Czyli czeka nas po prostu kluczenie. Czekaj. Jak zaczynaliśmy, to byłem tutaj, nie? Kolesie byli tu, a tam most jest na wprost.
Mhm.
Czekaj, to pójdziemy na wprost i zobaczymy, co tam jest. Ale tu widzę, jest zastawione. Mm, czekaj, czekaj. Może tu gdzieś jest przejście.
Ale może się tu przejść właśnie.
O!
A.
Rozwiązanie kryło się za rogiem.
Dobra, Ellie, dajesz!
Robi się.
No.
No dalej. Głupi łańcuch się zaciął.
Ach.
Czekaj.
Ach.
Już.
No i współpraca ma się na jak e, najlepiej, nie?
Dobrze kombinujesz.
Między nimi.
Mhm.
Tutaj nie. To chyba się nam jeszcze przyda.
Pomóż mi otworzyć.
Dawaj.
Hmm. Sugerowałbym, że ona jest trochę silniejsza od niego.
<laughs>
<laughs> Bo tak łatwo jej poszło, nie?
No, on się bardziej zmęczył jak ona.
Dobra, dosuniemy? Chyba dobrze, nie?
Tu jest jeszcze coś do zebrania. Aż dziesięć rupieci, no.
Czekaj, ale wejdziemy potem? Wejdziemy. Dobra.
O, tabletki.
Co tu?
Okej, co my tu mamy?
Damy radę coś zrobić? Damy radę. Eee, shotguna już trochę mamy dopieszczonego. Tutaj nic nie zrobimy. Eee, szybkostrzelność, pojemność. Pojemność by się przydała, nie?
Mhm.
Tylko czy w tym, czy w tym? Tu nie mamy pojemności w sumie.
Tu mamy tylko szybkostrzelność.
A wiesz co? On jest dobry, więc myślę, że...
Tak.
<laughs> Dobra. Joel zaaprobował, więc... Uuu.
Ręce pełne roboty, co? Ej, jeden jest. Cholera, nie ma żarcia. Jakieś stare buty. Nic nie mieli. Chodź.
No, zabili, aby zabić, nie?
Tak.
O rany.
Nic nie mogliśmy zrobić.
Wiem, ale... O rany.
Dobra. W tym miejscu skończymy.
Do tego mostu.
Eee, mamy nadzieję, że odcinek Wam się podoba, bo emocji było co niemiara. W sumie w każdym odcinku The Last of Us zawsze są emocje, bo tutaj ciągle coś się dzieje. Z kimś trzeba walczyć. Nie zawsze wychodzi za pierwszym razem. Także no, troszeczkę trzeba się pomęczyć. Okej, to dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć, do zobaczenia.